O nie, w żadnym wypadku. To są straszne czasy, ciężkie dla nas czasy.
A dlaczego właśnie? No właśnie, ale jaki jest powód?
No to niech pan idzie do sklepu i zobaczy, jakie podwyżki. Okropne.
Jak z głową? Dlaczego nie?
Normalnie nic nie kupuję. Nie jem, nie kupuję. <laughs> To wszystko.
Nie da.
A w jaki sposób pani to robi?
Oczywiście, że się da. Trzeba umieć się rządzić.
Nie da się, dlatego że wszystko jest bardzo, bardzo drogie.
No raczej nie. No ja przynajmniej nie mogę, nie wiem dlaczego. Wszystko drogie jest i nie można.
Jest bardzo dobrze.
Pewnie, zawsze można.
Kaj.
Ym, są rzeczy, których nie trzeba kupować. Nie są, nie są takie potrzebne. Wybrać sobie rzeczy, te, które są nam naj, najpotrzebniejsze i to wszystko, nic poza tym. Oczywiście jak się idzie do sklepu, patrzysz na promocję, na to, co jest, chociaż różnie jest, bo oszukują nas producenci, ale można, jak najbardziej można. Mhm.
Na tym się nie znam. Teściowa tym rządzi. Dziękuję.
Tak. Ja generalnie nie oszczędzam, ale wiem, że można. <laughs> Problem polega na tym, że społeczeństwo w tej chwili jest bardzo konsumpcyjne, a szczególnie młodzi ludzie. No. E, więc w związku z tym w moich czasach, jak się chciało meble ładne lub coś się pobawić, to się zabawkę wycinało, robiło i się miało to i nie płaciłem pieniędzy. W tej chwili, jak chcesz mieć ładną zabawkę, musisz ją kupić. I to jest proste. Jeżeli z czegoś zrezygnujesz, będziesz miał pieniądze. Świat jest w tej chwili tak nafaszerowany różnymi pięknymi rzeczami, które by się chciało mieć, okazjami, że dla młodego, dla młodej osoby, czy nawet dla starszych osób, kwestia wyboru. Mieć lub nie mieć. No i, i stąd wychodzi. Oszczędność będzie wtedy, kiedy zrezygnujemy z pewnych rzeczy. No, podoba nam się, ale mamy cele ważniejsze. Także oszczędności możemy robić, rezygnując z pewnych kwestii, albo jeszcze jest jedna rzecz, bardzo prosta. Może się się śmiać lub nie. Ja dostałem kiedyś od znajomego takie pudełko plastikowe i kiedyś postanowiłem sobie, on mi powiedział, słuchajcie, zasada jest taka, każde pięć złotych, które będziecie mieli, jednego dnia pięć złotych wrzucić do skarbonki. Przemnóż to przez trzydzieści dni. Otrzymujecie prawie sto pięćdziesiąt złotych w gratisie. Weź to przez dziesięć miesięcy, macie tysiąc pięćset złotych. Jest urlop, wyjazd? Odczujecie? To jest kwestia myślenia. Po prostu ludzie myślą inaczej, młodzi, my myślimy inaczej. Wierzcie mi na słowo, z tej skarbonki wrzucanej, teraz już nie składam każdego dnia, bo nie muszę, ale składam każde pięć złotych, co mam w skarbonce. Jak myślicie, ile można w takiej skarbonce? Skarbonka ma wymiary gdzieś trzynaście na trzynaście na trzynaście centymetrów. Ile można włożyć pięć, tylko pięciozłotówek? pięć złotych ma średnicę około no tam dwa i pół trzy centymetry. Połóż to na trzynaście na trzynaście na kwadracie. Zakryj całą podłogę, to już ci to wychodzi prawie sto pięćdziesiąt dwieście złotych. Warstwa jednej, jedna warstwa, to jest trzynaście do góry. Takie pudełko to jest około dziesięć do dwunastu tysięcy złotych.
Na tym polega dowcip. pięć złotych dziennie wrzuć do skarbonki, będziesz, zdziwisz się, będziesz miał na urlop. Z dziewczyną nawet. Może i bez szaleństwa, jak ona zrobi to samo, to macie trzy tysiące złotych. Odczujecie? Nie. Paczka fajek ile kosztuje? Piwo. Ja nie mówię, żeby zrezygnować. Możesz pić, tylko pięć złotych, słuchajcie. Nic. Genialnie proste rozwiązanie. Macie kasę. Ja uważam, że to można w ten sposób, tylko to, to jest stan umysłu, to trzeba o tym myśleć. Ktoś powie, a bo nie warto oszczędzać, bo emerytura, bo, bo nie będzie i tak dalej. Ja mam emeryturę jeszcze za komuny. Teraz jak już potem żyłem, też pracowałem, ale już nie mam tego. W związku z powyższym yy, wydaje mi się, że to jest, mówię, oszczędzanie, czy, to jest stan umysłu, jeżeli chodzi o mieć coś, bo jest za dużo pokus. Samochody, ciuchy. <laughs> No jest tego, naprawdę. Człowiek by to chciał. No z czegoś można zrezygnować. Jak ktoś pracuje na kasie, no nie, to, to co powiem, to może nie jest, powie ktoś, że to oszukuje się szefa, no jak ktoś pracuje w sklepie i ktoś ci zostaje dwadzieścia groszy na piwku, oficjalnie powinien to szef zabrać, tak. Ale jak pracujesz osiem dziesięć godzin na kasie, no weź sobie dziesięć dwadzieścia groszy, to co to za pieniądze? To szkoda podnosić. Po, po ośmiu godzinach masz dziesięć złotych na przykład. Jesteś do przodu. Wrzuć to do skarbonki, nie zużywaj tego. A żyj za to, co masz, co dostałeś. I okazuje się, że stać cię na urlop.
Ale po prostu jest za mało, żeby oszczędzać jeszcze. Jak to się mówi, złotówkę na połowę jeszcze musi zostać. No po prostu, no trochę, no wiadomo, idą święta, to wiadomo, że jest dużo droższe, no i w ogóle na co, codzienne życie w ogóle to jest drożyzna. No jedni mają pieniążki, no nie, a drudzy trochę mniej. To nie jest takie, taką sytuację. To przy świętach to jest trudniej.
Jasne. Po prostu trzeba myśleć. Te same artykuły są w różnych sklepach po, po różnych cenach. Mhm. Wiedzieć, gdzie, gdzie jakie są ceny.
Wiedzieć, w których sklepach są lepsze ceny.
Tak, tak, oczywiście. Na pewno stówę miesięcznie minimum.